Hej, tutaj ciasteczkowy potwór. Dzisiaj drugi vlog o kotach. Hmm, co by tutaj powiedzieć wam? Koty to są naj, najlepsze istoty na świecie. Ponieważ mm, gdy się je przytuli do serca, gdy ma się jakieś kłopoty, zawsze czujesz, czujesz taką moc. Mm, nie wiem, jak to określić. Czujesz taką moc i przypływa do ciebie energia. I dzięki tym kotom właśnie ja jestem taki pozytywny. Na razie to jest mój drugi vlog, więc będziecie mogli dopiero później ocenić, czy jestem pozytywny, czy nie. Yy, ale no jestem pozytywny na pewno, bo piję frugo. Tak. Ym, a jeszcze taka prawda o mnie. Zapomniałem wam powiedzieć w pierwszym vlogu. Yy, mój kot nazywa się Kajtek i... I co? I jeszcze pewnie będziecie mieli pytanie do mnie, czemu wybrałam taką nazwę. Ponieważ no, wpadłam na, na chwilę do mojego kolegi i miał on, miał on na ścianie właśnie plakat ciasteczkowego potwora. Ale dobra, wróćmy do tematu, do kotów. <clears throat> Koty to są najlepsi przyjaciele człowieka. Mówi się, że psy są najlepszymi przyjacielami człowieka, ale tak naprawdę to koty są najlepszymi przyjacielami człowieka, ponieważ zawsze dają ci otuchy. Oczywiście ja też mam psa o imieniu Roko i właśnie to jest też mój przyjaciel, więc to są najlepsze istoty w którym w moim życiu. Właśnie też się uśmiałam, bo gdy zacząłem sprawdzać sobie youtuberów, to był Rok i właśnie mój pies nazywa się Rok, Roko i od tego właśnie się wzięła nazwa mojego psa. Rok Rojo. Yy, sorry. Rok Roko. Dobra. No to na razie chyba na tyle. Dzięki za oglądanie. Proszę o łapki w górę lub kom-, jeżeli komuś się nie podoba, łapki w dół, ale tego bym za bardzo nie chciał. I oczywiście proszę o subskrypcję. Dziękuję. Cześć.